Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, drugiego sierpnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, drugiego sierpnia dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, drugiego sierpnia dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście najpierw będziemy zaczynać od osób spod znaku barana. Tutaj karty pokazują jakieś kwestie zawodowe. A w dniu dzisiejszym czeka Was dużo pracy. Jest to bardzo dobry dzień dla osób szukających nowego zatrudnienia, tak więc śmiało możecie wysyłać swoje C V bądź też umawiać się na rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karta symbolizuje jakiś pęd, przemieszczanie się. To mogą być różnego rodzaju takie krótkie wyjazdy. Karta też również przestrzega przed tym, żeby nie działać w dniu dzisiejszym tak chaotycznie i, że tak powiem, nie wykazywać się taką raptownością. Karta też może symbolizować takie um, jakieś kwestie romansowe, na przykład spotkania tylko we dwoje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakąś kobietą bardzo inteligentną. Karta może symbolizować też kogoś, kto chodzi w mundurze, jakąś urzędniczkę, jakąś na przykład panią doktor. Karta też może symbolizować o tym, że w dniu dzisiejszym na przykład bardziej powinniście się wyka- wykazać swoim intelektem. Karta może też mówić o tym, że w dniu dzisiejszym czeka Was jakaś taka poważniejsza wymiana słowna. I natomiast jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym masz szansę poznać kobietę już po przejściach. Jeżeli chodzi o raki, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie liczyć na jakieś, na jakąś pomoc, na przykład na jakieś pieniądze, coś, czego się nie spodziewacie. Karta też może symbolizować to, że to Wy w dniu dzisiejszym wyciągniecie do kogoś pomocną dłoń. Karta też mówi o tym, żebyście w dniu dzisiejszym zachowali równowagę w dawaniu i braniu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie dosłownie zostać w łóżku, możecie poczuć się lekko zmęczeni.
Możecie być osłabieni. Karta też radzi pewne kwestie przeczekać, żeby nie wykonywać żadnego kroku, żeby po prostu sobie odpocząć. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj natomiast karta pokazuje w dniu dzisiejszym zadowolenie ze swoich finansów, z faktu tego, co się posiada. Karta mówi o tym, że możecie w dniu dzisiejszym dostać jakiś drogi prezent. Jest to też dobra karta, jeżeli jesteś osobą, która lubi sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Jeżeli chodzi o wagi, tutaj natomiast karta pokazuje jakieś blokady, opóźnienia. Karta nie radzi w dniu dzisiejszym wykonywać żadnych kroków. Lepiej wziąć się, że tak powiem, przyjrzeć, popatrzeć z boku na pewne kwestie. Jeżeli chodzi o skorpiony, to tutaj może mieliście taką sytuację, że w dniu dzisiejszym nie mogliście spać. Non-stop możecie mieć jakieś negatywne myśli, jakieś takie negatywne przeczucia. Karta też informuje o takim wzmożonym kontakcie drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj u Was w dniu dzisiejszym może się przytrafić okazja do świętowania. Możecie wybrać się na jakieś spotkanie grupowe, możecie dosłownie na przykład umówić się z kimś właśnie na jakieś wino, na jakieś piwo. Karta też może mówić o tym, że w dniu dzisiejszym dowiecie się o jakiejś osobie jeszcze trzeciej, na przykład w Waszym związku, w Waszej relacji. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj natomiast karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym śmiało możecie zaufać Waszej intuicji, Waszym przeczuciom. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład lubią sobie pomedytować, porozmawiać ze swoją duszą. Karta też może symbolizować, że w dniu dzisiejszym dowiecie się czegoś, co było przed Wami skrywane. I karta też może mówić o tym, że dziś um, um, możecie posiadać zbyt małą wiedzę w jakimś temacie. Jeżeli chodzi o wodniki, to tutaj natomiast u Was może się wydarzyć taka sytuacja, że dziś nie będziecie sobą, będziecie udawać kogoś, kim zupełnie nie jesteście. Karta też może mówić o tym, że to właśnie Wy w dniu dzisiejszym poznacie taką osobę, której nie do końca powinniście zaufać. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj u Was czeka Was taki dość nerwowy dzień. Będziecie musieli się bardzo wykazać, w pewien sposób będziecie musieli pokonać konkurencję. Karta też może mówić dosłownie o jakichś takich grach zespołowych, grach sprawnościowych. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i życzę cudownego poniedziałku. Pa, pa!